Siemaneczko, z tej strony oryginalnego i 327, a to jest recenzja kanału Pedał Marcin, kanału tak nudnego, kanału tak zjebanego, że po prostu nie mogłem oprzeć się zrobić recenzji o tym zjebie. Jest to kanał robiony przez hejtera dla hejterów, hejtujący Stefana Games, youtubera znanego z dobrych materiałów tematyki Minecraft. Pedał Marcin natomiast nie robi nic oryginalnego, robi nudne materiały, które oglądają po prostu debile, że tak się wyrażę.
Ale właśnie ty mnie oglądasz, czyli nazwałeś siebie debilem.
Smutno mi się robi po prostu, jak na niego patrzę, więc
Więc nie oglądaj?
zaczniemy od recenzji tego filmu, który jest najnowszy, a jest najgorszy ze wszystkich. Po pierwsze, masz bardzo nudne intro, które każdy takie ma, jest bardzo nudne i brzydkie, pewnie z jakiegoś normalnego, takiego darmowego programu w internecie.
Na mnie gadasz, a sam masz jakieś takie głupie intro.
Takie intro to sobie każdy może zgenerować, więc zamknij mordę i nie rób takich intro, bo to jest nudne, więc to już dodaje ci minus tam do wszystkiego.
Tak.
Nie masz prawa dawać zdjęć youtubera sobie na skina, bo to jest nielegalne i to grozi więzieniem.
Mogę wykorzystać jego wizerunek, bo mogę, bo jest osobą publiczną.
Więc ja bym radził ci uważać, bo jeśli Stefan Games zgłosiłby to na policję, to trafiłbyś najprawdopodobniej na parę lat do więzienia.
Wyobrażam sobie, że Stefan idzie do policji i mówi: przepraszam, pedał Marcin użył mojego twarzy w kinie w Minecrafcie.
I poza tym ukradłeś nick Stefanowi Games, to też liczy się jako podszywanie się i blackmail i no i po prostu oczernianie i takie tam inne, więc radzę zmienić ten nick, bo to jest po prostu nieodpowiednie zachowanie.
Ale taka była konwencja filmu, że udaje, że Stefan jest taki super. Więc nie wiem, w czym jest problem. Ponieważ mi się nudziło.
Nudzić to ci się może, to na przykład możesz, nie wiem, wyjść na dwór, czy tam pograć w piłkę, a nie robić kurwa film 11-minutowy, debilu jebany, co ty w ogóle kurwa pierdolisz? Jak się nudzi, to znajdź sobie jakieś hobby, jakąś pasję, jakieś zainteresowania, zamiast robić jakieś głupie filmiki o głupich grach i robić jakieś głupie skiny, to jest po prostu żałosne.
Ale to ty nagrywasz o mnie film i to sam może pójść gdzieś i mieć mnie gdzieś. Robię sobie co chcę. I robię co chcę.
Jeszcze dałeś jakąś głupią muzykę, pewnie ta muzyka to jest ukradnięta też od jakiegoś twórcy, więc radzę tam podać ci, czyja to jest muzyka tam w opisie, ponieważ jak tego nie zrobisz, to w każdym momencie YouTube może ci zdjąć film, więc tak tylko dygresję daję, żebyś mógł to zrobić, ponieważ sobie samemu tutaj niszczysz reputację takim kradnięciem wszystkiego, to jest po prostu żałosne.
Biorę sobie muzykę ze stron, które mają po prostu darmową muzykę. A nikomu nie okradłem muzyki, można to użyć gdzie chcesz. Więc twoim zdaniem, jeżeli ty zaraz wstawiłeś tą muzykę do filmu, to ci mogą zdjąć film. Ale to nieprawda, bo mogę sobie użyć tego, bo to nie jest zabronione.
Tutaj daję też dygresję i pewne ostrzeżenie, że po prostu dałeś tutaj złe tłumaczenie, ponieważ Hunger Games tłumaczy się jako gry głodu, nie głodne gry. To jest podstawowy angielski, ponieważ głodne gry byłoby tłumaczone jako Hungry Games, natomiast Hunger Games tłumaczy się jako gry głodu, coś tego typu. Taki mały błąd, ale razi w oczy, więc może na następnym filmiku możesz to zmienić.
Co? To zajebiście. Pa, z tej strony Pedał Marcin.
Tutaj też w ogóle bardzo słaby wokal, bardzo słaby audio. Powinieneś sobie kupić jakiś lepszy mikrofon, chociaż, nie wiem, na przykład też, nie wiem, jakikolwiek za 100 zł czy tam za 50, bo taka jakość audio to jest chyba tylko w laptopach, to jest tak bardzo złe audio, że aż mi ciebie szkoda.
Dobrze, to ja teraz pokażę ci, jakie ty masz audio. Cześć, z tej strony oryginalny gość. Chciałbym zobaczyć odcinek Pedała Marcina, ale on jest chuj, ale on jest głupi. Głodny gry. Hitler, Hitler.
Nie no, typie, co ty kurwa robisz? Ty to w ogóle myślisz, co ty robisz? Dosłownie kurwa Hitlera w filmie dajesz. Ty wiesz kurwa, co Hitler robił? Ty sobie w ogóle zdajesz sprawę, co ty kurwa robisz, typie? Nie wiem, ty jesteś aż takim debilem, kurwa, nie znasz podstawowych tam, nie wiem, zagadnień z historii, co robił Hitler. Pomyśl może trochę, poucz się, bo widać, twój poziom edukacji jest na bardzo niskim poziomie, widać cię rodzice zaniedbali. Jeśli ty nawet nie wiesz, co Hitler robił, sobie go to tak dajesz w filmiku od Minecrafta.
Wiem, co on robił. No i to, że ktoś miał skin w Minecrafcie go, to znaczy, że już nie można o nim w ogóle gadać. To chyba dobrze się rozmawia o takich rzeczach. To właśnie więcej osób dowie się, kim był i co robił, żeby... Bo trzeba utrwalać takie rzeczy właśnie.
Nie no, to jest bardzo nudny film ogółem, że tu nie ma żadnych ciekawych treści, tylko tam jakiś montaż tego, co jak zabijasz ludzi, to jest bardzo nudne, tego nie ogląda się przyjemnie, przynajmniej jakiś ciekawy komentarz powinieneś do tego dać, żeby to się dało oglądać, bo w obecnej formie to jest bardzo nudny materiał, po prostu bez jakiejkolwiek treści, więc no.
Gdybyś obejrzał ten film do końca, to byś wiedział, że ja dawałem komentarze. A po drugie, no, konwencja tego filmu polega na tym, że robię Stefana super gracza, który zabija wszystkich ludzi, więc chyba to, że zabijam ludzi w Minecrafcie, powinno być w tym filmie. A co miałbym robić? Budować dom? To chciałbym podziękować za 30 widzów.
I widać, że się sepleni, ma taki głos, jakby miał downa czy coś, więc no. Radzę podpracować nad dykcją, bo się ciebie nie da słuchać i tego audio jest tak niska jakość audio, że to jest smutne.
Dziękuję. Dobrze, to posłuchajmy twojej piosenki, której jest zajebiste audio.
Reality, I just want to simply be. Expectations reality, I just want to simply be. Expectations real.
Siebie ledwo słychać, żeby coś tam mówił. Więc nie wiem, po chuj się do mnie przyczepiasz o audio.
Tutaj jest w ogóle smutna sprawa, bo to nawet nie jest prawdziwe MG, tylko to jest jakiś typek, co sobie dał nick Stefan Games, to jest oczywistym oszustwem, ponieważ nawet Stefan Games nie ma takiego nicku na Steamie, tylko ma jakiś inny, on ma chyba Stefan Games podłoga.
Po pierwsze, to jest jego nick na Steamie, a po drugie, to jest stara sytuacja, jak graliśmy i po prostu Stefan już pewnie zapomniał o tym. A kamerkę no to dodałem. Ale dlatego, żeby można było rozróżnić to gra. I tyle.
Typie, ty nie masz prawa używać takich zdjęć youtuberów w swoich filmikach, to jest kradzież i co powinieneś podać, czyje to jest i w ogóle nie, ty sobie kradniesz sobie tam, nie wiem, co ty robisz, typie. Widać, tam w jakimś gimpie robisz, nie umiesz nic robić dobrze, nic ładnie, tylko jakieś tam zdjęcia wklejasz. Co to kurwa ma być w ogóle, typie? Typie, ty się kurwa, nie wiem, zastanów się, co ty kurwa robisz. Ty jesteś kurwa takim nieudacznikiem, że ja pierdolę.
Ale ja chciałem tylko pokazać, jakie można miniaturki ładne zrobić dla Stefana. Bo już tematycznie w stosunku do jego filmu i tyle. Chciałem tu zrobić miłą rzecz. A ty mnie zderzyłaś, jakbym chciał zrobić to dla złości. A po drugie, to Stefan jest osobą publiczną, więc mogę użyć tego do filmu przecież. Jego twarz nie jest rzeczą prywatną.
Więc mogę jej użyć.
Ktoś cię kiedyś
Nie masz prawa wysyłać filmików innych youtuberów na swój kanał, ponieważ to jest kradzież i jakbym mógłbym to nawet zgłosić, to zrobię nawet teraz, zobaczę, że ci usuną ten film, usuną ci kanał za coś takiego, bo to jest po prostu kradzież.
Ale tego filmu już nie ma na YouTubie, więc mogę go zreuploadować. I po drugie, jak zgłaszasz film, to musisz podać link do oryginalnego wideo. Więc mi pokaż, gdzie jest oryginalne wideo, bo ja go nigdzie nie widzę.
Notatkę z tym, co on robi, jakie są jego wady, że jest pedałem, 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 pedałem.